Siemaneczko ziomeczki na moim kanale, ja jestem Grabeq i w dzisiejszym odcinku zrobimy sobie unboxing nowego mikrofonu Rode Videomic Go, jak się nie mylę. Oczywiście teraz nagrywam sobie z tego mikrofonu, bo jest to wstęp zrobiony już po montażu tego filmu, bo zapomniałem oczywiście nagrać wstępu. To jest ten mikrofonik, sobie do niego postukam. No i oczywiście zapraszam Was do subskrypcji, łapkowania i myślę, że bez zbędnego przedłużenia możemy zacząć ten ekscytujący następny unboxing na moim kanale. Ale pamiętajcie, że unboxingi są fajne, przynajmniej według mojego zdania, tak więc zapraszam. No więc tak, przede wszystkim przepraszam za jakość audio, ale ten film jest nagrywany jeszcze przed tym, jak odpakuję oczywiście tą paczuszkę. Bez zbędnego przedłużenia oczywiście odpakowujemy. Oczywiście nasz mikrofon. Tutaj mamy taką teczkę, teczka z paragonem. Tutaj tego nie będę otwierał, bo tutaj są moje dane osobowe, ale zamówiłem to ze strony Super Sound. Ja mają także inne mikrofony. Tutaj jest oczywiście, nie będę tylko pokazywał, ale jest na przykład cała kartka, jest przypięty paragon i do tego jest kopia tego, tak zwana trwała kopia paragonu. No i zajmiemy się naszym mikrofonem. Mikrofon Videomic Go, Rode Videomic Go, jak się to nazywa? Sprawdzę tylko, czy wszystko ładnie widać. Myślę, że w miarę widać. Tak o, proszę bardzo. Otworzymy sobie ją, oczywiście od góry. No i mamy tutaj nasz mikrofon. Mikrofon jak mikrofon, wygląda w taki sposób. Różni się lekko, oczywiście. Taki shotgun bym to nazwał. Tu się oczywiście przyczepia. Na pierwszy rzut oka widać, że ten mikrofon jest dłuższy i ma dwie podpory tutaj, dlatego tak nie lata tak jak tamten wideo mikro, który oczywiście macie tutaj w odcinku, albo to w karcie, tu chyba, albo gdzieś tutaj wam się po prostu wyświetli. Metalowe tutaj do wkręcania na nasz aparat, no i wejście na mini jacka. Przechodzimy dalej. No i oczywiście po prezentacji mikrofonu zapomniałem zmienić ustawień aparatu. Przepraszam Was bardzo, ale mam nadzieję, że materiał będzie się nadal nadawał do oglądania. Tutaj z tej strony mam oczywiście instrukcję obsługi, coś co jest nam w takim przypadku niepotrzebne, no bo wiadomo jak się obsługiwać z mikrofonem. Tutaj oczywiście mamy kabelek, jack jack, zaraz to podepniemy i będziemy testować. Aby zamontować sobie taki mikrofon na nasz aparat, oczywiście potrzebujemy mieć aparat. W moim przypadku zdejmujemy sobie tutaj osłonkę. Zdejmujemy sobie kabelek, bierzemy sobie oczywiście mikrofon, rozkręcamy tutaj gorącą stopkę, czy tam zimną stopkę, to jest akurat zimna stopka. Przykręcamy oczywiście, bardzo prosty montaż, bardzo prosta obsługa, jak to mówią. Kabelek podłączamy, proszę bardzo. Z tej strony oczywiście podłączamy jeszcze do naszego aparatu. No i w tym momencie mamy gotowy nasz zestaw, żeby sobie ponagrywać. Otwieramy sobie tylko aparat, włączamy i już możemy nagrywać sobie wszystko, co się tutaj dzieje. Więc teraz może pójdźmy sobie przetestować ten mikrofon. Dobra, słuchajcie, teraz podłączymy sobie mikrofon Rode Videomic Go. Jak zwał, tak zwał. No i oczywiście do Was mówię do aparatu. Mikrofonu tutaj u góry postukam może teraz w niego.
Coś pewnie było słychać, teraz może się dmuchnie. Od przodu. Trochę od boku. I teraz może się obrócę i będę coś do Was mówił z tyłu. Zobaczymy, jak zbiera ten dźwięk oczywiście z tyłu. Widzicie przede mną piękną ścianę. O, przy okazji mój zegarek w sumie też zabrzęczał. Obrócę się z powrotem do Was i zacznę Was oczywiście mówić. Myślę, że mikrofon jest świetny. Zresztą wyjdzie to zaraz w postprodukcji, kiedy sobie ten film zmontujemy. I zaraz Wam dam może też informację, jak w moim odczuciu brzmi ten mikrofon. Tak więc lecimy dalej. No i słuchajcie, siedzę i montuję sobie ten film i moim zdaniem brzmi całkiem świetnie. W sensie na pewno moim zdaniem leciutko jest lepszy od tamtego poprzednika, czyli od Video Micro. Po prostu tak nie dynda. Postukałem teraz. On tak nie dynda, on jest po prostu sztywny, ja sobie mogę teraz ruszać lewo, prawo i on jest sztywny. Nawet jak trzęsę aparatem. Tak więc mikrofon myślę, że na pewno stopka, na którym jest zamocowany, jest na plus. Audio myślę, że jest porównywalne do tego wideo mikro, ale też oczywiście jak kto woli, moim zdaniem jest git. Polecam bardzo serdecznie i w sumie to tyle. No i oczywiście dzięki za obejrzenie tego materiału, jeżeli Wam się podobał, no to zostawcie oczywiście łapkę, subika i napiszcie może w komentarzu, jak w Waszym odczuciu ten mikrofon brzmi, czy jest spoko, czy nie, czy byście go kupili, czy nie. Dzięki za oglądanie jeszcze raz i siemanko, do kolejnego filmu.